Przekaz dla osoby, która wybrała kartę Życie jest w ciągłym ruchu, więc nie mogę utknąć, tak? Lub dla osoby, która bardzo czuje tą kartę. Co chcę powiedzieć uniwersum? Osobie, która mnie słucha, dla której życie jest w ciągłym ruchu, więc nie może utknąć. Co Ci chcę powiedzieć, drogie uniwersum? Poprosimy o jedną kartę. Poprosimy o jedną kartę. Oczyszczę karty, dobrze. Słyszę, że mam oczyścić karty. Wchodzimy tylko w rezonans z osobami, które wybrały kartę. Życie jest w ciągłym ruchu, więc nie mogę utknąć. Łączę się z polem energii osoby, która mnie teraz ogląda. Łączę się z polem energii osoby, która mnie teraz ogląda. Przełożymy sobie. Coś tutaj jest nie tak. Coś tu jest wrong. Już mi się pokazało, że coś jest źle, coś jest nie tak. Coś jest nie tak, coś jest źle. Ok, co jest nie tak? Poprosimy o informację. Przekaz od duszy. Tu osoba, która mnie słucha, nie chce utknąć. Poprosimy o przekaz od duszy. Prosimy o przekaz od duszy. Osoby, która mnie słucha. Twoja dusza mówi tak. Zapracowałeś sobie na moją postawę wobec ciebie. Za dużo widziałem, za dużo widziałam, tak? Coś robicie źle lub coś zrobiliście źle. I wasza dusza mówi. Zapracowałaś sobie, zapracowałeś na postawę wobec ciebie. Za dużo widziałam, za dużo widziałem. Moim zdaniem nie chcesz utknąć, gnasz do przodu, tak? Zapierdzielasz po prostu, spełniasz się, wirujesz wręcz. Bardzo silna energia, bardzo silny ruch, bardzo dużo działań. Coś uniwersum mówi, coś robisz według uniwersum. Nie tak? I zapracowałaś sobie na taką, a nie inną postawę wobec ciebie. Co dla osoby, która mnie teraz ogląda, słucha? Jaki przekaz? I tu chciała wypaść karta, odwrócony świat, czyli tutaj coś Negatywy zaraz sprawdzimy. I szóstka kielichów. Świat odwrócony i szóstka kielichów. Tutaj ewidentnie szóstka kielichów to bardziej uczucie, ale ten świat odwrócony, co nam ma przekazać odwrócony świat? Ja sobie tylko sprawdzę z takim... Powiedziałabym, że tu się zakończyły jakieś ważne sprawy w Twoim życiu, ale tak bardzo źle właśnie, w tym negatywie. I czego macie to nauczyć? Tutaj jest zakończenie jakiegoś cyklu, ale w takim negatywie. Jaki jest przekaz tutaj? Żeby dojrzeć, ponieważ masz ogromny potencjał, ale obawiasz się sukcesu. Jest frustrująca sytuacja, w której próbujesz nakłonić kogoś do zmiany, ale bez powodzenia. Ta osoba za dużo widziała, tak? Tak ci ta dusza mówi. Tam za dużo było widać rzeczy, które się nie podobały jakiejś stronie, czy nie podobały się uniwersum tego. To, co ty zrobiłaś, droga osoba. I ty masz wrażenie, że tu ciągle się powtarzają jakieś sytuacje w twoim życiu. Takie niefajne, złe. Zakorzeniony wzorzec należy przełamać. I te powtarzające się doświadczenia, jeżeli są negatywne w tym momencie, to one i tak mogą zwiastować ostateczny sukces, jeśli zmienisz nawyki, które dotychczas nie przynosiły niczego dobrego w twoim życiu i w twoich relacjach. Tak więc przekaz od Tarota jest taki, byś podjęła wyzwanie, podjął wyzwanie i wypróbował inne podejście, aby przerwać ten niekorzystny cykl, aby zakończyć to złe, to co złe, bo tu to utknięcie i ten strach przed tym utknięciem, to, że ty ciągle działasz, bo nie chcesz utknąć, powtarza się ten negatywny schemat, który przynosi być może niekorzystne dla ciebie w tym momencie życia sytuacje i osoby niekorzystne, które też ciągną cię w dół, to mimo wszystko tutaj jest jeszcze też po tym negatywnym odwróconym, czyli jak ten cykl negatywnych wzorców się zakończy, to tutaj czeka szóstka kielichów, która oznacza spełnienie. I ta szóstka kielichów, zaraz sobie jeszcze <clears throat> szóstka kielichów, czego macie nauczyć, tak? Szóstka kielichów. Czego macie nauczyć ta sytuacja, ten moment w życiu? Szóstka kielichów, tak? Uczy jednej z najtrudniejszych lekcji związanych z poszukiwaniem miłości, porzucenia przeszłości.
Nasza tożsamość jest ukształtowana przez naszą osobistą historię. A jednak nigdy nie pozostajemy dokładnie tacy, jacy byliśmy, podobnie jak nasi partnerzy. Niebezpieczeństwo związane z szóstką kielichów polega na założeniu, że przeszłość jest ideałem, do którego należy dążyć. Tutaj było źle w przeszłości. Ten ciągły ruch i strach przed utknięciem nie prowadził do niczego dobrego. Trzeba coś zmienić, się zatrzymać, pozmieniać te stare schematy, tak? Stare wzorce trzeba pozmieniać. Bo ty tutaj jakby osoba, która mnie słuchasz, ty utknęłaś w takiej wizji miłości, którą sobie uwiłaś w głowie przed laty. Czy też utknęłaś w wizji miłości, która była sprzedawana w twojej rodzinie. Czyli taka wizja miłości z seriali, książek, stary schemat rodziny, sprzedawany tutaj z pokolenia na pokolenie, co daje szczęście, a ty ewidentnie tutaj masz iść w tą deluzję, bo tu cały czas my się skupiamy dzisiaj na deluzji, czyli masz sobie wyobrazić, bo tu cały czas faktycznie jest ta wizja miłości, którą ty od dziecka miałeś w sobie, czyli że jest ta romantyczność, dawanie dużo emocji, dawanie dużo miłości, że ten dom właśnie budują takie stare wzorce. To, co się wydarzyło, na pewno już nie wróci, tak? Osoba, która mnie słuchasz. Ty się tutaj nauczyłaś, nauczyłeś rzeczy, które potrzebowałaś w tamtym czasie. Czekają na ciebie doświadczenia ekscytujące, ale musisz przestać żyć przeszłością. Poświęć tyle czasu, ile potrzebujesz, aby celebrować minione chwile, tak? Ciesz się tymi słodkimi wspomnieniami i pielęgnuj swoje najszczęśliwsze momenty, ale nie utknij tam. Ale nie utknij tam. Ty nie utykaj w tej przeszłości. Ty tym ruchem staraj się iść w przyszłość, bym powiedziała. Twoje serce uczy się teraz nowej i ważnej lekcji. Oczekiwany życiowy przełom nie będzie wynikał z odtworzenia porzuconej tożsamości lub związku. Ty nie masz w nowych relacjach odtwarzać tego, co było. Proszę tu się otworzyć na nowe, bo nastąpi nowy związek i nowe szczęście i wszystko, co nowe w relacjach i w projektach nastąpi wtedy, gdy uwolnisz to, co było i zaakceptujesz to, co jest. I to jest przekaz dla osoby, która wybrała tą kartę, czy też która czuje rezonans z tą kartą. Przekaz bardzo mocny, co jeszcze na to uniwersum. Co na to uniwersum w sytuacji, jeżeli osoba, która mnie słucha, faktycznie tutaj złamie ten stary schemat, wejdzie w nowe, bo świat już widział dużo tych rzeczy, które tutaj zrobiłaś, zrobiłeś i świat mówi, idź w nowe, tak?
Chcę połączenie mojej energii. Proszę o przekaz dla osoby, która mnie teraz ogląda. W energii tego czytania. Przekaz dla osoby, która utknęła, która chce iść dalej, która jest już, dostała tą informację i ma świadomość, że trzeba iść w nowe. Trzeba budować nowe na bazie, jaki jest przekaz od wyroczni. Jak podejść do, czym się kierować w budowaniu nowego. Okay. O, mamy dwie karty. Obfitość mi się odwróciła. Odżywienie. Odżywienie, obfitość mi się odwróciła, czyli tutaj póki co bym powiedziała, że do tej obfitości to jest jeszcze tak trochę pracy. Natomiast ta praca ma polegać na odżywieniu siebie, więc ta obfitość do ciebie przyjdzie dopiero wtedy, kiedy ty odżywisz siebie pozytywnymi rzeczami, zdrowymi dla ciebie, czystymi bym powiedziała. Tutaj potrzebne są nowe takie emocje z tych wszystkich takich rzeczy, które były negatywne, złe powiedzmy, które prowadziły do jakichś takich poranień może ciebie czy innych osób, aby tutaj skupić się na tych emocjach, które dają życie, na czystych emocjach, na przyjmowaniu czystych emocji. Pójść w stronę rzeczy przede wszystkim, które są takie etyczne, czyste, które odżywiają mnie i wszechświat, które działają na korzyść. Nie przyjmować rzeczy dla nas niezdrowych, nie przyjmować rzeczy dla nas niekorzystnych, tylko skupić się na tych karmiących. Więc ewidentnie tu trzeba zadbać o odżywienie i teraz danie sobie w najbliższym czasie czegoś pozytywnego, tak? Czegoś pozytywnego. Bo te tajemnice, one poraniły kogoś, być może były taką... Ale tu z tego wszystkiego i tak musisz mieć świadomość, że tu i tak to wszystko dzieje się dla ciebie. To wszystko dzieje się dla ciebie, droga osobo. Tylko trzeba wyjść z tych starych schematów, które no, tu się zapętlały i mimo, że ty chciałaś, chciałeś wyjść, to utykałeś gdzieś w czymś. I myślę, że to było utknięcie w tych schematach, w takiej wizji siebie, w relacji i w takiej wizji danej relacji i w wizji jakiejś sytuacji czy życia.
Pamiętaj, droga osobo, że świat się zmienia bardzo i warto się zastanowić, zatrzymać, nie biec tak bardzo do przodu, troszkę się z tego ruchu może na chwilę wycofać, zatrzymać się, zaobserwować, co się dzieje wokół i zastanowić się nad tym, co ja chcę dawać. Co ja chcę dawać, czym ja się chcę dzielić teraz. Bo mi wszechświat jest w stanie dać bardzo wiele, ale pytanie, jak dawać, by to nie było złe dla mnie i dla innych, tak? By rzeczy, które robię, którymi się zajmuję, tu nie wprawiały mojej duszy w takie zakłopotanie.